Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pełnia lata, pięknie jest na zewnątrz, czy nawet jest to deszczowy dzień, czy słoneczny, to uważam, że to lato jest zawsze jakieś takie bardzo um, wzmacniające nas wszystkich, tak powiem. I w związku z tym e, rozpoczynam troszeczkę wcześniej te czytania na sierpień, bo każdy też się wybiera na urlop, więc myślę, że będziecie z przyjemnością oglądać czy słuchać, jeśli zaglądacie tutaj. Dziękuję Wam bardzo e, właśnie za to, że jesteście i za to, że przychodzicie i polecacie też ten kanał innym. Z mojej strony to jest dużo wdzięczności i bardzo się cieszę, że moja praca pomaga, jeśli pomaga, i nadal będę to robić tak długo, jak będę mogła. No i w zasadzie to tyle takiego wstępu podziękowań. I jeszcze tylko Was zaproszę na moją stronę w w w kropka plan duszy kropka p l. I dla wszystkich, którzy planują już coś po wakacjach, to jest kurs stacjonarny w Bydgoszczy, który zacznie się, Planu Duszy oczywiście, który zacznie się dwudziestego dziewiątego września. Także zaglądajcie na moją stronę i tam są różne aktualności, informacje, również o czytaniach tarota. Zachęcam, w w w kropka plan duszy kropka p l. A teraz już przechodzimy do czytań dla każdego znaku na sierpień. Witam wszystkie panny w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczymy, co tutaj się u Was pojawi jako energia miesiąca, jako taka główna rzecz. No i zobaczymy, co to będzie. No i potem popatrzymy jeszcze na aspekty przeszłości, która wpływa na teraźniejszość, samą teraźniejszość, przyszłość, Waszą energię. Zobaczymy też poradę, jakąś informację, która do Was może przyjść, przeszkody i rezultat. I tak to będzie w całym rozkładzie. No i patrzmy, dla Was energia na sierpień. As monet. No, jak pięknie dla Was, panny. Wasz żywioł, energia ziemi, potencjał, który można rozwijać, coś nowego, to jak świecący pieniążek, jak taka moneta, która potrafi nam sprawić dużo radości, kiedy ją znajdziemy na przykład na drodze, tak? Więc myślę, że to będzie taki E, super czas. E, jakieś ziarenka, które wszechświat daje, jako w postaci ziarenek, myślę tutaj o nasionkach, z których wyrastają ogromne możliwości, więc tak bym to tutaj przedstawiła. No i teraz zobaczymy, co wokół tego się zbuduje, wokół tej e, karty. I jeszcze użyjemy kolejnej talii. I jest to talia, która niedawno do mnie przybyła. Bardzo ciekawa. Nazywa się Rain Shadow Tarot. Taka talia ciekawa. I zobaczymy, co ona nam tutaj pokaże. Jako taki e, cień deszczu. Czyli zobaczymy, co się z tego deszczu tutaj wyłoni. No i na początek zobaczymy Waszą energię, jak się pokażecie. Dobrze. To będzie Wasza energia. dziesięć monet. Uuu. No bardzo ciekawie. Zapowiada się miesiąc, e, który będzie przynosił e, zarówno lekkość, jak i ciężar, e, początek i koniec. E, mamy tu spotkanie tych dwóch skrajności, więc będzie tutaj mm, bardzo ciekawie. Wy jakby będziecie chcieli zacząć coś, widząc jednocześnie zakończenie. Więc no, bardzo, bardzo interesująco. Jednocześnie bogactwo. Powiedziałabym też, że wsparcie, takie, taki magiczny krąg, który tutaj otacza Was w przedsięwzięciu, czy w spotkaniu, czy w tym potencjale, który się tutaj pokazuje. Coś, coś jest takiego, co, czego możecie dotknąć i to zacząć jednocześnie mając wizję i cały taki potencjał zakończenia, który jest ukryty w początku, jeśli tak to można nazwać. Um, mamy tutaj same monety, osiem monet, trzy monety, as buław. No, wygląda to in, imponująco. E, myślę, że jakąś pracę wcześniej włożyliście, żeby tutaj mogło się to wszystko pojawić. Tutaj jest siódemka monet, e, czyli taka porada, informacja, żebyście się nie spieszyli z niczym.
Tutaj jest dziewiątka mieczy jako problem, um, czyli no uwaga, żebyście tutaj nie zamartwiali się czymś, co w ogóle nie powinno mieć miejsca martwienie się. Tak, takie mam tutaj odnoszę wrażenie. Ok, jeszcze patrząc na rezultat, to mamy dwójkę mieczy. Dwójka mieczy rezultatem, a tutaj nam się pojawił w otoczeniu, no, pojawiła się szóstka buław. No, szóstka buław jest energią Tifaret, czyli na drzewie życia mamy tutaj centrum, samo centrum, takie zrównoważenie. To jest trochę jak zwycięstwo, to jest też połączenie z kreatywnością, z rozważnością, z harmonią. Bardzo często ta, ta karta zapowiada takie zdobycie czegoś, czy bycie w, taki, w takiej energii zwycięzcy, kogoś, kto potrafi przejść przez jakieś zadrażnienia, czy jakieś takie spotkania trudne z ludźmi i wyrównać swoją energię. To jest tak, jakbyście tutaj wy mieli być takim e, buforem albo przejść przez taką właśnie e, burzę, żeby pojawiła się wokół Was taka energia spokoju i wyciszenia, skupienia na pracy, skupienia na współpracy też, e, rozwoju, zrozumienia i pójścia do przodu. E, Możecie dostać jakąś szansę. Może to być coś bardzo trywialnego, na przykład, nie wiem, szansa wyjazdu gdzieś i, i spędzenia bardzo miłego czasu na łonie natury. Może to być na przykład agrowczasy, tak, które nie będą może nic kosztować, albo spędzić możecie ten czas z rodziną i to też będzie w jakimś sensie jakimś bonusem. Mam wrażenie, że tutaj jakaś nadchodzi fajna energia wejścia w siebie i poczucia, że jesteście właściwie całością, jednością, początkiem i końcem i tą energią, która potrafi rozwijać następne jakieś możliwości, czy wchodzić w nie, wchodzić w współpracę, tak jakby zrozumieć, że współpraca zawsze Was doprowadzi do jakby lepszego rezultatu. Tutaj ósemka monet idzie za Wami z przeszłości i ta karta pokazuje potrzebę takiego bycia w równowadze, w stabilności, takiej nawet podwójnej powiedziałabym, plus jeszcze do tego um, mocno chodzi o to, żebyście skupili się na tym, co jest ważne, istotne, co trzeba tutaj um, tak jakby wypracowanego wcześniej e, zaadoptować do następnego posunięcia, czyli może to być tak, że wcześniej robiliście sami pracę, a teraz będziecie chcieli tutaj wejść w jakąś komitywę, czy współpracę, czy jakąś kooperację z kimś, kto Być może jest wyżej w sensie większego doświadczenia, tak? Możecie się od niego czegoś nauczyć. Jest jakby, kiedy mistrz jest, kiedy uczeń jest gotowy, mistrz się znajduje. Więc może Was spotkać ktoś, kto będzie sprawiał, że będziecie czuć się zafascynowani, że będziecie chcieli tutaj może nie kopiować, bo to nie o to chodzi, tylko jakby wzorować się albo rozwinąć skrzydła pod okiem tej osoby, tak? To może dotyczyć bardzo pracy, materii, bo mamy dużo waszej energii ziemskiej, e, takiego praktycznego podejścia do, do różnego rodzaju spotkań, relacji, ale też e, naprzeciwko tutaj tej trójki leży karta dziewiątki mieczy. I ta, ta karta dziewiątki mieczy mówi o nadaktywnym umyśle, o tym, że tutaj głową będziecie chcieli rozbić mur i będziecie próbowali później mm, tak jakby coś zrozumieć, ale to nie będzie takie proste, więc zwrócenie się o pomoc i współpracę, żeby zrozumieć, jest najlepszym wyjściem, zamiast na przykład męczyć się, szukać w miejscach, w których nie znajdziecie odpowiedzi i denerwować się i przeżywać katusze umysłowe. To mogą być też sny, które nie dają spać i myśli, które dręczą, dlatego że chcąc wykorzystać tą szansę, potrzebujecie znaleźć się właśnie w takim miejscu, w którym inni będą z wami działać, czyli inni będą tym takim aktywującym czynnikiem. Więc nie ogania-, nie oganiajcie się od nikogo jak od natrętnej muchy. Spróbujcie zrozumieć wtedy, w sierpniu, że możecie osiągnąć wszystko, działając wspólnie i bez pośpiechu. Bo tutaj poradą jest, żebyście nie byli pośpieszni w tym, co robicie. Żebyście pozwolili rzeczom dziać się w swoim tempie i żebyście wy też pozwolili innym, prac-, innym pracować w swoim tempie i jednocześnie wy powinniście też odpoczywać, a nie tylko pracować. E, z przeszłości idzie karta pracy i działania. I owszem, praca jest ważna, istotna, szczegóły, pieszczenie czegoś, dopracowywanie i siedzenie na przykład cały czas w pracy, no dobrze, m-, służy osiągnięciu sukcesu, ale też służy, mm, takiego, takiemu, mm, nadmiernemu zdenerwowaniu, które czujecie najbardziej w myślach, bo system nerwowy nie odpoczywa, tak? Tutaj jesteście w takim skupieniu, że wasze oczy nie odpoczywają wtedy. Więc potrzeba tutaj dać sobie szansę na to, żeby wykorzystać potencjał, ale w takim tempie, w jakim jesteście w stanie, czyli nie róbcie niczego na siłę, nie przeskakujcie pewnych etapów. Jeśli chcecie osiągnąć sukces, czyli początek i koniec, to róbcie to systematycznie, róbcie to nie spiesząc się. I na pewno ten koniec i zwieńczenie całego przedsięwzięcia, jeśli to będzie jakieś przedsięwzięcie, poprowadzi Was do tego miejsca, do którego macie pójść. Tutaj bardzo kontrowersyjnie jest też, bo pojawia się jeszcze jakiś inny projekt. Tak jakby mając tego asa w centrum i asa, który pojawia się w przyszłości i dwójkę mieczy, która mówi o rezultacie, to jest tak, że wy jakby będziecie chcieli ciągnąć dwie sroki za ogon i w sumie jedna ścieżka, którą będziecie chcieli na przykład wybrać, czy projekt, czy cokolwiek, będzie się wydawała zablokowana, a druga będzie się wydawała problematyczna i żadnej nie będziecie w stanie tutaj wtedy złapać. W sensie takim mówię to, bo są dwa asy, więc mo- mogą pojawić się różne możliwości. Może być szybka akcja, pojawia się potencjał, który można bardzo szybko wykorzystać, ale naprzeciwko, tak jak mówiłam, to jest ten as jest kontrowersyjny, bo naprzeciwko tego asa leży siódemka monet, która mówi nie spiesz się, działaj rozważnie. I tutaj powiem tak, spójność leży po stronie tego żywiołu, czyli waszego żywiołu, żywiołu ziemi. Natomiast e, pośpieszność tutaj może doprowadzić was do tego, że utkniecie gdzieś, że będziecie zablokowani i w żadną stronę tutaj nie będzie można pójść, ani wykorzystać żadnego z tych potencjałów. Więc może to być tak, że będzie też zablokowana komunikacja, bo będzie trudno wyjaśnić, czy sobie, czy, czy też komuś, kto obok będzie, o co wam chodzi, tak? Bo czasami sami nie wiemy, o co nam chodzi. Po prostu staramy się bardzo szybko zrealizować jakiś projekt, żeby bardzo szybko ruszyć do następnego, a tutaj każda rzecz wymaga swojego czasu. Pośpiech jest wskazany w innych przypadkach. Mam ochotę jeszcze dociągnąć tutaj przynajmniej jedną kartę. Zobaczymy, może będą to dwie. Na początek mam ochotę dociągnąć tutaj kartę na tą dziewiątkę mieczy.
Czym się tak będziecie stresować? Co tutaj możecie zrobić ewentualnie? Jaka jest porada tarota na poradę? <laughs> No, właściwie to nie jest porada, przeszkoda albo coś, czego nie widać. E, możecie się tutaj bardzo mocno zapętlić w umyśle. No i zestresować. Myślę, że jeszcze jedna karta będzie potrzebna, żeby tutaj z tego wyciągnąć jeszcze kwintesencję. Na pewno trzeba skończyć tutaj z takim podejściem właśnie bardzo rozedrganego umysłu, żebyście mogli tu spokojnie coś zrealizować. Potrzebujecie medytacji albo wyciszenia, relaksacji. Dla niektórych urlop jest potrzebny, zanim wystartują do nowego dzieła. Myślę, że to bardziej dotyczy pracy czy jakiegoś działania, a to czytanie niż relacji. No i właśnie, tutaj czwórka monet. Zbuduj zdrowe granice, zbuduj zdrowy taki fundament, zanim ruszysz do nowego dzieła i będziesz chciał to dzieło skończyć. Obojętnie co by to nie było. Tutaj jest potrzebna jakaś kolejność, jakiś plan i taka, taka, to też no, na realizację różnych planów potrzebne są też pieniądze, więc te pieniądze potrzebne są, żeby je gdzieś zakumulować, żeby móc tutaj e, przeprowadzić jakąś wolniejszą czy szybszą akcję, tak? No dobrze, jeszcze zobaczymy na tą dwójkę mieczy, na ten rezultat, co tutaj e, tarot ma na myśli jeszcze. <laughs> No, mamy tutaj zmartwychwstanie, czyli sąd. Przeanalizuj za i przeciw, żeby w ogóle wyjść z tego tutaj impasu, bo pojawiają się różne możliwości u Was i w pewnym momencie się okaże, że nie jesteście w stanie wykorzystać żadnej z nich, dlatego trzeba by tutaj coś przedsiębrać, żeby przeanalizować do tej pory to wszystko, co zrobiliście, czy to chodzi o pracę, czy karierę, czy związki. E, raczej powiedziałabym, czy o pieniądze, raczej powiedziałabym, że to, tak jak mówiłam wcześniej, dotyczy pracy, czy zarobków, czy projektów jakichś niż, niż związków. E, myślę, że najpierw potrzebujecie tutaj coś zmienić, bo jeśli tak samo będziecie chcieli podejść do sprawy, jak podchodziliście wcześniej, zwykle, to tutaj z tego może nic nie wyjść. Potrzebujecie tutaj przeanalizować sytuację, wszystko za i przeciw. To taki sąd, czyli analiza Jednej ścieżki, która się pojawia, czy wyboru, który się pojawia, i drugiej, bo dwójki to wybór. Co ja wybieram? Czy wybieram asa monet, czy wybieram asa buław? Czy odczekam? Bo może właśnie iść tutaj za siódemką monet i po prostu odczekać, tak? Nie trzeba się spieszyć, bo dokąd? Chodzi o to, żebyście wy byli tutaj w pełni uziemieni, żebyście czuli ziemię pod stopami, żebyście znaleźli współpracowników albo współwłaścicieli, czy partnerów do tego, żeby się dalej rozwijać, albo kogoś, kto generalnie będzie waszym mistrzem. A co teraz jeszcze na tego asa buław? Bo skoro już tak pytamy, to jeszcze dołożę na tego asa buław. Co tutaj może się pojawić? Królowa monet. No właśnie, tutaj może się pojawić ktoś, kto będzie chciał Was wspierać. Właśnie w tym projekcie na przykład. Albo to będzie być może jaka, jakieś spotkanie, które okaże się bardzo owocne i ta królowa może być tym mentorem, e, może być tym mistrzem, który się pojawia w momencie, w którym potrzebujecie takiego prowadzenia czy wsparcia, bo to jest najczęściej mm, karta, która nazywana jest małą cesarzową, kimś, kto wspiera, przyjmuje, em, rozumie. I właściwie na drzewie życia, tak samo jak trójka monet, znajduje się królowa monet w Bina, czyli mamy tutaj kogoś, kto bardzo dobrze rozumie, przez co na przykład przechodzimy, przez jakąś frustrację, przez jakiś impas i potrafi właściwie takim swoim jestestwem, obecnością sprawić, że czujemy, że możemy tutaj iść dalej, zrealizować właśnie jeden z projektów albo wejść w jakąś relację, bo ta królowa to może też być ktoś, z kim na przykład będziecie chcieli budować razem, tak? Współpartnerka, ktoś, kto towarzyszy Wam w tym sierpniu, czy to w miejscu, w którym jesteście, daje jakby taką, takie poczucie bezpieczeństwa, o, tak powiem. No dobrze, to jeszcze tak jak tasuję, to ostatnia karta na rezultat i zobaczymy, jaka Was czeka niespodzianka. Dziewięć buław. Karta dziewięciu buław mówi o tym, że dacie radę, że jesteście nie do zdarcia, że ma, taka wytrzymałość jest w Was, że poradzicie sobie z każdym problemem, który się pojawi i dacie radę rozwinąć potencjał czy jakiś projekt i zrealizować go. Myślę, że to jest super energia. I jeszcze na zakończenie karta wyroczni. Zobaczymy, co ona nam tutaj podsumuje, w jaki sposób nam to podsumuje, żeby to zamknąć to czytanie.
Dla wszystkich panien, które tutaj mocno mają swoją energię w obecności. Patrząc jeszcze teraz, właśnie zwróciłam uwagę, że nie mamy tutaj żadnych kielichów. W zasadzie to mamy tylko powietrze, ziemię, no i tyle. I, i miecze. No powietrze, ziemię i e, ogień, przepraszam. Tak. I tyle. Więc co? Bez emocji. Tutaj jakby gdzieś one są schowane. Czasem nie, akumuluj, nie akumulujecie ich w ciele. Może warto też zwrócić na, na to uwagę, gdzie się podziały moje emocje. To tak trochę jakbyście na zimno mieli tutaj coś kalkulować. No i jest jakieś przywiązanie i to też jest bardzo spójne, to przywiązanie. Przywiązanie jesteście do wyniku i karta wyroczni to bardzo mocno podkreśla. Pokazał się as monet jako energia miesiąca, czyli jakaś rzecz, którą może chcecie zrobić i bardzo mocno możecie być przywiązani do rezultatu. Czy wygram? Muszę wygrać. To jest moje. Ja to chcę wygrać. Jestem przywiązany czy przywiązana do tego i nie puszczę tego. Zresztą jeszcze potwierdzenie tutaj jest bardziej od tej właśnie karty dziewiątki buław, która mówi o tym, że chociażby nie wiem co, to wytrzymam, tak? Nie poddam się. I to jest rzecz, z którą by trzeba było zrobić porządek. Odpuścić, przewa- przewartościować, podejść do całej sprawy lżej, z bardziej lekką, tak powiem, lżejszą energią, żebyście tutaj mogli coś zmienić, żeby nie było tego przywiązania. I to odpuszczenie, myślę, pozwoli Wam pójść do przodu w takim bardziej innym duchu, bardziej właśnie połączonym tutaj z, z żywiołem ognia i z tą królową. I to będzie taka bardziej rozumiejąca energia, ale jednocześnie bardzo, bardzo kreatywna. Więc myślę, że tutaj trzeba coś odpuścić, szczególnie właśnie jakieś ciężary albo przywiązanie do czegoś, co jest rezultatem, na którym mi bardzo, bardzo zależy. I myślę, że jak odpuścicie, to poczujecie się dużo lepiej. Niczego nie musicie i o tym też dobrze jest pamiętać. Możecie, możecie i fajnie by było, gdyby się udało, ale nic, co jest musem, nie czyni nas szczęśliwszymi. Więc na czym nam zależy? Na szczęściu, czy na tym, co osiągamy, czy na czym? To jest dobre pytanie. Myślę, że tak Was zostawię i życzę Wam tak czy siak bardzo, bardzo udanego sierpnia i takich filozoficznych przemyśleń, e, zwrócenia uwagi na jakieś szczegóły w Waszym życiu i na to, do czego jesteście przywiązani i czy to nie są pieniądze czasami, materia. Pozdrawiam Was.